Zabieram się za dobór filtrów do tego Iseki. I tak, odkręcamy, sprawdzamy sobie, jaki tu jest filtr. Wymiarujemy go i szukamy jakiegoś filtru, który będzie podobny, zamiennika. Raczej na oryginał nie ma co liczyć, jeśli chodzi o japoński. Co my tu mamy? Dość chyba pokaźny ten filtr. Już tutaj przeszkadza. O, kolos. Zaraz go zwymiarujemy i coś dobierzemy. Udało mi się namierzyć filtr powietrza tego Iseki. Dość popularny filtr. Wystarczy wpisać filtr powietrza Iseki. Pasuje od TK serii też. To jest dość, dość duży filtr. Razem z tą blachą z przodu. Stary dość już przybrudzony. I tu mamy nowy. To jest zamiennik. Nazywa się SA18055. Tutaj trzeba <clears throat> nakleić albo napisać, jaki jest aktualny przebieg.